Cześć, nazywam się Paulina Lupa i dzisiaj z serii Bądź Sobą z Lupką. Temat OWW i nie OWW, różnice w temacie dzisiaj. Stwarzanie sobie historii. Albo opowieści. My osoby OWW, bo też do nich należę, przez to, że jesteśmy tacy bardzo analityczni, głęboko wchodzimy, często czujemy chaos. Do tego te wszystkie zewnętrzne tematy, które się gdzieś tam po prostu dzieją. No i nas przebodźcowują i zaczyna się po prostu życiowy w głowie pierdolnik. Tak to nazwę. Mam nadzieję, że to nie jest brzydkie słowo dla Was. No i co? Jest takie narzędzie, żeby sobie opowiadać lub pisać historię własnego życia. Z jednej strony możemy pisać to, co nam się przydarzyło, to, co my doświadczamy, czy doświadczyliśmy. Wtedy to nam segreguje wszystko, co się wydarzyło. Więc to jest właśnie taki fajne narzędzie do tego, żeby nam się ten chaos poukładał. A poukładanie to porządek, a jak porządek to spokój, prawda? Wiecie, nie OWW tego nie czują, jak oni tak sobie, wiecie, po powierzchni, tylko dobrą atmosferę robić. Nawet jeśli jest nieprzyjemnie, to i tak potrafią dobrą atmosferę robić albo zagryzać zęby, wszystko jest okej, a my tak nie potrafimy. No więc jakby pisanie opowieści o swoim dniu to jest jedna rzecz. Możesz też pisać albo sobie nagrywać. Niektórzy ludzie nie lubią pisać, ja uwielbiam. Moja mama na przykład nie lubi. No to wtedy możesz sobie nagrywać. Albo możesz właśnie sobie opowiadać, jak byś chciała spędzić ten kolejny dzień. Takie ciekawe narzędzie właśnie. Możesz sobie to spisywać wieczorem albo rano. Jakbyś chciała po prostu, żeby ten kolejny dzień według twojej opowieści, jaki miałby być. Fajnie jest pisać to w formie, jakby się już to zdarzyło, a nie przyszłościowej, więc żeby to miało większą moc sprawczości, więc tak No fajne narzędzie do tego, żeby sobie to po prostu wszystko poukładać, a też z drugiej strony, żeby w końcu wyjść z tego chaosu, z tej swojej głowy, z tej analizy i żeby w końcu doświadczyć życia. Żeby doświadczyć po prostu tego, co się dzieje wokół nas, a nie być cały czas też bardzo mocno, głęboko w środku, no bo jak wszystko potrzebuje równowagi. O, nie OWW są ciągle na zewnątrz, my jesteśmy ciągle wewnątrz, a potrzebna jest jakby w tym harmonia i równowaga, żeby być tu i tu, umieć. Także pisanie po prostu opowieści. Jeśli chcesz więcej coś na ten temat wiedzieć, to jest książka Christel Petitcollin, Jak mniej się męczyć w zwyczajnym świecie. Tam ona bardzo dużo właśnie opisuje też różnych tematów. To jest jeden z rozdziałów właśnie o tych historiach. Stąd w ogóle tak dużo dzieciom opowiada się bajki, bo w ten sposób już przekazujemy pewne informacje, jak i tak dużo nagrywa się różnych filmów. Zobacz, ile na świecie jest filmów i ciągle tworzą nowe i daje się dalej jeszcze wymyślać coś nowego. <clears throat> Po prostu tak, te opowieści, te filmy, te bajki są takim układaczem, po prostu układaczem, informacją dla nas. Mam nadzieję, że filmik Ci pomógł <laughs> zrozumieć, podpowiedzieć właśnie coś dobrego, żeby spojrzeć się na to inaczej. Zapraszam do kolejnych.